Nie pozwolę ci na to, królu! Giń! Ja strzelam i on strzela. Jak to leci? Patrzcie na to! Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo i witam was w grze Kiwi Clicker! Jesteśmy małymi, słodkimi bobrami, które będą farmić kiwi. I te kiwi będziemy sprzedawać. Działa to tak, że klikamy sobie, przez co tutaj kiwi się wydobywa. Jak widzicie, klikamy sobie na słodkiego, nie wiem, czy to jest bob, bobr, czy co to, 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 to nie jest bob raczej, ale klikamy sobie to słodkie stworzenie, które tu jest i wydobywa nam się kiwi z ziemi. Potem musimy zdobyć chyba minimum dwadzieścia pięć kiwi. Jak zdobędziemy dwadzieścia pięć kiwi, to wtedy jeden z naszych pracowników, tak jakby jeden z takich słodkich, małych ludzików, wchodzi sobie tutaj, jest sprawdzany przez security <laughs> i może potem dostarczyć to do tego oto sklepu i sprzedać te kiwi za pieniądze. I my jak zdobędziemy te pieniądze, możemy sobie ulepszyć nasz kiwi kursor i dać se go na wyższy poziom, czyli teraz będziemy mieć click power dwa zamiast jeden. Możemy przejść za więcej, ale nie mamy hajsu na razie, na razie ulepszymy sobie za jeden. Dobra, to klikamy, teraz dostajemy aż dwa i zakładam, że za każde ulepszenie będzie nam się chyba co jeden do góry lepszało, czyli potem będzie co trzy. Pewny jestem, zaraz zobaczymy, może kupimy więcej. Tu jest w ogóle jeszcze jakiś kwadracik, który nie wiem co robi, a zakładam, że odblokuje się go później. Tu jeszcze jakieś dodatkowe levele są. Auto quick, quick, kiwiker. <laughs> Czyli będzie automatycznie klikało pewnie, ale fajnie. Ulepszę sobie, tak, to ulepsza co jeden, nie ulepsza co, co razy dwa, tylko co jeden. I tak, i tak dobrze. Już mamy aż pięć kiwi na kliknięcie. Patrzcie, tak dużo kiwi dostajemy, że to chyba nie będzie w ogóle nadążać nawet teraz za kliknięciami moimi. A nie, da się, da się to przedobrzyć trochę. Ej, a mogę zapełnić całe, całe te miejsce tym kiwi? Coś się wtedy stanie? Czy to jest w ogóle nieskończoność miejsca, czy, czy to będzie po prostu sobie tak rosło i zapełni wszystko i nadal będzie można wydobywać? I wychodzi na to, że to zapełnione jest całe, ale nadal mogę sobie wydobywać, więc spoko. <laughs> No, mamy cały, cały zawalony zbiornik kiwi. I oni sobie chodzą i to robią. Click for faster deliveries. O, okej, dobra. Czyli jak to klikam, to szybciej to idzie. Ło, to dużo, dużo rzeczy to klikałem w takim razie. Gain cztery seconds. Un click to unlocked. Pum! A, mogę teraz upgrade'ować! Dobra, i teraz więcej kiwi oni będą zbierać. Ej, ale to jest super clicker. Staniemy się najpotężniejszymi farmerami kiwi w całym naszym królestwie i będziemy super potężni. Zobaczycie. To jest pierwszy level kiwi. Zobaczymy, jakie następne levele będziemy mieli, jak osiągniemy jakieś większe levele. O kurde, ja mam tyle pieniędzy, co się dzieje, że mam tyle pieniędzy? Jak skolektujemy pięć tysięcy hajsu, będziemy mogli pokazać tutaj coś. Zobaczymy, co to jest. Mogę to ulepszyć sobie. Automatyczny clicker. Dobra, zróbmy sobie. Autopor. Kurde, nie mam tych pieniędzy. Wow, dobra, niech to się klika. To się naprawdę będzie klikać o tak wolno? No trochę wolno się to klika, szczerze. Co to się dziwnego dzieje? Co to jest? O to on jeździ? A nie, on uderza! Aj, on, on uderza za więcej niż ja klikam. Ej, okej. on, on kilka razy więcej niż ja klikam uderza. Ej, to jest nawet niezły o to, dobra, to ja to ulepszę trochę jeszcze bardziej. Ciekawe, czy jakby jakiś większy level tego, to to się jakoś zdubluje potem. Powinno tak chyba być, że tak jest. Jak się na przykład jakiś dwudziesty piąty level dostaje się chyba jakiś bonus czy coś, tak zawsze w klikerach jest. Możemy ulepszyć teraz to trochę i ulepszmy to, bo to przydałoby się jakieś upgrade'y, żeby, mia żeby miało, bo żeby oni sobie mogli po prostu nosić więcej. A nie, to nie jest tak, że on, oni mogą nosić więcej.
Tylko że po prostu to tutaj ma więcej, bo to pożera stąd te kiwi i tutaj sobie je zbiera. Yy, Okej, przez co oni mogę sobie brać. To za pięć ka pewnie będzie mogło ich ulepszyć, zakładam. Ulepszymy sobie trochę nasze klikanie i teraz po siedemnaście na strzała mam. A jednak się myliłem, jak widzicie, dostaję po dwieście pięć hajsu, czyli oni, oni podnoszą dwieście pięć kiwi. Dobra, czyli to jest jednak bardzo ważne, oto dlatego tu ulepszę mocno. Teraz będziemy dostać po czterysta czterdzieści pięć hajsu za sprzedanie. Gaining more coins will summon the king. Co? Ej, przychodzą! O nie, wojskowi przychodzą! Oddawaj pieniądze, gnoju! Ej, o, o, okradłem go z pieniędzy! Rozwaliłem króla i okradłem go z pieniędzy! Ale to są duże pieniądze, unlockujemy teraz to! Pum! Co to jest? Security check! <laughs> Czyli ten security check. Security check. <laughs> Możemy sobie zwiększyć y, speed tego, dobra, to jest fajne, zwiększę speeda tego, to na pewno będzie spoko. Ulepszę sobie teraz trochę klikanie, bo to nie powiem, że trochę poszło do tyłu i tam też mógł ulepszać, bo to też jest niezłe. Patrzcie, ile to daje, to daje dwieście czterdzieści jeden za takie uderzenie, to daje więcej niż jak ja klikam. To równie dobrze moje klikanie potrzebne tu chyba nie jest nawet już. Mogę po prostu sobie to ulepszyć i nie klikać. Mamy dwanaście tysięcy hajsu, żeby dostać następny upgrade'a, to musimy zebrać sto tysięcy. Na razie ulepszę sobie tych tutaj, to będzie jeszcze szybciej szło, więc to jest spoko. I sobie możemy ulepszyć to raz i lecimy z tym hajsem teraz ostro. W ogóle potem jak pokonałem tego króla, została to taka malutka czarna dziura, która po prostu lata i jak ja staram się kliknąć w nią, to ona się zamyka. Nie wiem, co to jest i co to znaczy. Mam nadzieję, że to nie jest nic złego, że coś mnie nawiedzi za jakiś czas. Chyba że jak zbiorę więcej tych czarnych dziur, to może to jest jakiś bonus, kto wie. Dochodzimy do dwudziestego piątego levela, zobaczmy, czy coś, coś się stanie, jak go ulepszymy. I tak, tu coś się dzieje, patrzcie, gdy się przebije dwudziesty piąty level na dwudziesty siódmy, znaczy dwudziesty szósty, a potem pewnie na pięćdziesiąty pierwszy, to tutaj coś się zwiększa. Zobaczmy, co się stanie, jak zrobimy pieniądze, żeby to kupić. Ale nasz mały słodki kiwi farmer wygląda już chyba trochę inaczej. Ulepszamy go, uwaga, pum! Lepszyliśmy, a nie, w jego wyglądzie się za bardzo nie zmienił, ale dostaliśmy tutaj jeden tier jakiś, coś takiego. A i chyba nam się zwiększył, no, zwiększył nam się chyba, znaczy teraz nam się zwiększy dopiero dips. Mamy teraz pięćdziesiąt jeden i będziemy mieć teraz siedemdziesiąt sześć, że aż co dwadzieścia skoczy. Ej, ja chcę zobaczyć, co się stanie, jak to zrobimy. W ogóle widzicie, tu się coś napełnia. Mamy tu takie kółko i ono się napełnia i to chyba jest czas do króla następnego, coś takiego, bo to jest korona. O, chyba król idzie! Tak, idzie król na nas znowu! <laughs> Czy musimy z nim walczyć? Tak, musimy z nim walczyć, dobra, pokonam go. Nie ma szans, kró- królu. <laughs> I to, to byłoby na tyle, pokonaliśmy króla, jej! W ogóle patrzcie na to, tu jest jakiś mały bóbr albo ten ludzik po prostu. Crown holders only, czyli tylko ci, co mają na sobie koronę. Będziemy mogli tam pójść później? Ej, możliwe, że potem ten świat się na dół zejdzie trochę, nie? I tam będziemy mogli potem dojść. To jest ciekawe. No, ulepszę sobie w końcu ten poziom na wyższy. Dostajemy aż siedem... <gasps> Za level teraz dostajemy po dwadzieścia, nie po jeden. To zmienia całą grę teraz, naprawdę. Jak te, te tiery są strasznie ważne, żeby biegać. Dobra, ulepszę sobie tylko raz, bo to już bardzo drogi jest. Teraz sobie będę ulepszał to, żeby ulepszyć sobie to właśnie ten maxa, żeby tier wbić. To na pewno dużo, dużo zmieni. Te tiery są strasznie ważne. Teraz za takie jedno przejście dostajemy aż tysiaka. I teraz zbieramy sobie na sto tysięcy te. To powinno być łatwe do zbierania od teraz. Ej, patrzcie, ta czarna dziura chyba się powiększa za każdym razem, kiedy króla nowego rozwalę.
Ej, tu się, tu się pojawi jakiś event, jak ja porozwalę dużo królów. Spróbujmy ten event zobaczyć. Trzeba tych królów dużo więcej rozwalić. Ale ulepszamy sobie teraz to na tier pierwszy. Auto Quicker. Pum! Mamy tier pierwszy i od potem on będzie bił, no, dużo więcej, level ogółem będą dawać dużo więcej. Te tiery są strasznie, strasznie O P. Do nich trzeba dochodzić, jak najszybciej się da. Zebrałem sto tysięcy coinsów i możemy sobie unlockować tego oto upgrade'a. Pyk! I co on zmienia? Exo Kiwis. Coins per kiwi! Nasze kiwi teraz jeszcze zyskuje na wartości. Prawie dwukrotnej wartości. Kupujemy sobie to. To będzie nawet niezłe. Będziemy praktycznie dwa razy tyle zarabiać. To jest naprawdę niezły upgrade. I sam mógłbym za te pieniądze teraz mam kupić to. Jest więcej niż na kliknięcie. Dobra, lecimy po to, żeby ulepszyć to dalej, albo to ulepszyć na pierwszego tiera, bo tu już brakuje nam tylko jednego upgrade'a, żeby, żeby zrobić i to się dwukrotnie zwiększy, dlatego idę po tego upgrade'a. Mamy wystarczająco pieniędzy do tego upgrade'a i sobie go upgrade'ujemy. Backstuffer, czyli ta nasza wciągaczka. Pum! Dwukrotnie lepsza. O tak. I chyba w ogóle to się też coś robi z tym, o, to wielką dziurką tutaj. Nie mam pojęcia, ale lecimy dalej. O, mamy kolejne natarcie króla, które chce nam przeszkodzi w naszej ekspansji kiwi. Nie pozwolę ci na to, królu! Giń! To... A się wywalił śmiesznie. I patrzcie! Tu się coś zrobiło! Co to? O kurde! Mamy całe wielkie drzewo. Jakie to jest wielkie! Co jest? Patrzcie na to, to jest ogromne! Transcendence, Collect King's Pulp and, and Transcendence to gain jakieś tam punkty. Spend your te punkty on this y, Kiwi Eternal Upgrades. Dobra, czyli to działa tak, że tu się resetuje gierkę i, i potem mogę coś kupić, czyli pressing spacebar, spacebar clicks the kiwi. Okej, <laughs> okay, spoko. A connected no, not to unlocked. Nie wiem po co, ale y, spend to purchase nodes. Okej, dobra, coś innego. Enables king containment for each profession. What? To też są dziwne. Minus jeden upgrades need, needed to get. Dobra, to może nie. sześćdziesiąt procent kiwi per click większe. Kiwi per car hit, kiwi inside each bag. Ej, dobra, to wszystko można zwiększać. Patrzcie, ile to jest upgrade'ów. Multiplay coins per kiwi. Ej, to jest strasznie dużo. E, poresetujemy se, zrobimy sobie te tra transcendence, bo to na tym będzie polegał raczej. Tylko to jeszcze chwilę, może zmniejszymy sobie tego, tego, trochę, tego trochę większe jeszcze. Stać mnie na kupienie upgrade'a do naszej twierdzy i teraz będziemy zarabiać jeszcze więcej na naszym kiwi. Pum! I to dużo, dużo więcej pieniędzy teraz. Po raz kolejny król nas wita. Jestem ciekaw, ile dostaniemy za to tych punktów tej czarnej dziury. Czy to będzie tylko jeden punkt, czy to będzie więcej? Uwaga, leci. Cztery! Bardzo dużo. To mi się podoba. I ja chyba teraz wezmę, te, wezmę teraz te, tego reseta, ponieważ chcę sobie kupić właśnie to, czyli po pierwsze dostęp do wszystkiego <laughs> czegokolwiek, a po drugie chciałem sobie kupić chyba to, ale zauważyłem, że te rzeczy tutaj są bardzo, bardzo O P i chyba właśnie pozbieram i poczekam na jeszcze jednego kinga, żeby zrobić to jeszcze trzy cztery punkty następne. Kupię sobie to i potem kupię to.
Będziemy mieć sześćdziesiąt procent więcej coinów, a patrzcie, to idziemy tędy sobie, to jest jakiś exo kiwi, nie wiem, co to w ogóle jest nawet, nie, nie, nie ma, nieważne, nieważne. Jakby dojdziemy sobie do tego, dojdziemy potem do tego. Multipliers everything, based on up spent, czyli, czyli to ile wydajemy, chyba wydaliśmy tym punktów, to tyle, tyle multiplierów dostajemy chyba w procentach, to chyba będzie bardzo O P, ale patrzcie to tutaj, tutaj. Kings become cztery procent exponentially easier to summon, czyli po prostu będziemy mogli więcej tych kingów mieć dzięki temu, jak będę to ulepszał, a to by było ważne, bo wtedy będziemy mieli więcej tych punkcików i będziemy mogli sobie więcej dodawać tych punkcików tutaj, wszędzie, nie? Dlatego wydaje mi się, że pójście tutaj jest w miarę dobrym, dobrą rzeczą i chyba na razie pójdę w tym kierunku, a potem prawdopodobnie gdzieś w tym, w tym kierunku. W ogóle tu można kałacha odblokować. Kiwi Łasznikow. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale no kałacha można w tej grze odblokować. <laughs> Zobaczymy, co ten kałach robi. Może do niego dojdziemy. Możemy ulepszyć sobie security na pierwszy tier. I da nam to raczej bardzo dużo. Pum, mamy pierwszy tier security check. O tak. Mamy teraz praktycznie na wszystko na pierwszy tier oprócz tego, no ale to raczej będzie najtrudniejsze do ulepszenia. Mogę sobie też wydać hajs na to. Czemu nie? Mam prawie dwa miliony hajsu. Kupmy sobie bread naszych pieniędzy, żeby zarobić jeszcze więcej pieniążków z naszego królestwa i sprzedawania kiwi. Za chwilę będziemy mieć walkę też z królem i robimy ten, tego reseta chyba i kupimy sobie nowe umiejętności. I do tego momentu pewnie dzięki temu dojdziemy chwilę. Ciekawe, czy ten reset coś jeszcze więcej daje. Chyba da jakieś jeszcze egzopunkty. Zobaczymy że do, też do czego to jest. Prawdopodobnie to jest coś związanego chyba z tym miejscem, ale pewny nie jestem. Mamy naszego króla. Hey you, ej ty! Co chcesz, gość? Dawaj, chodź tutaj, dawaj punkciory, obyś dał trzy. Mam nadzieję, że dasz kry... trzy. Co? Jaki dziwny dźwięk był, jakby to była królowa, nie król teraz, dobra. A, tym, tym dalej się idzie z królami, tym więcej punktów oni dają. Okej, czyli to idzie, ten pasek idzie wolniej, ale za to oni też więcej punktów dają. Dobra, to jest fajne, ale my sobie teraz resetujemy. Resetuję sobie. Tak, click me, pum. You will keep all translated progress yy, i tak dalej, i tak dalej. Reset all building upgrade, reset profession choice, reset all. Y, to, to zero. Nawet te, te punkciki takie, co to jest to? Nie wiem, co to jest, ale dobra, no daj, okej, na razie nic nie mam i tak, uwaga. O! O kurde! Czarna dziura wszystko pochłonęła i zjadła. Oj, oj, dobra. To chcemy zrobić. Na pewno chcemy to kupić, bo nic innego kupić nie możemy oprócz, oprócz tego. Teraz możemy kupować inne rzeczy. Pressing spacebar, to mnie interesuje, żeby spacją sobie klikać. Enables King Containment for each profession. Nie wiem, co to jest, ale to na razie oleję. Pójdę sobie w to. A i chyba mi nie styknie tak jak chciałem. A nie, styknie mi tak jak chciałem. Git jest, dobra. I nawet mi zostanie dwa, będę mógł coś kupić jeszcze. Uuu. To dobra, to kupujemy sobie to. Coins per kiwi delivered. Pam, dziękuję. I jeszcze bym sobie kupił kiwi per click, kiwi per car hit, kiwi inside each bag, Yy, to tylko te dwa mogę, tak? Tak, tylko te dwa mogę. No dobra, no to wezmę kiwi per click wezmę, o. Dobra, niech będzie i, i co, tyle, tak? Close teraz. Tak, jesteśmy na samym starcie. I patrzcie, mamy coś takiego, co to jest? Profession Tree, czyli jakieś drzewo profesji. Choose a profession that fits your playstyle. Each profession has unique effects and upgrades. O kurde, archery, alchemy, carpentry. Okej, build a growing multiplier and auto buy upgrades. Okej, czyli tu będzie po prostu automatycznie się wiele rzeczy działo, czyli jak ktoś lubi grać tą grę mało grając nią, <laughs> to chyba to jest dobre. E, brew potion that boosts and apply special effects. I want to play a bit every twenty to forty minutes. To jest spoko, jak ktoś chce sobie pograć właśnie przez jakieś pół godzinki, y, z tego co widać. I like clicking or using y, an auto clicker. Y, Shoot multiple arrows that enchant your clicks. Ej, to jest git! To ja będę chciał to, bo ja lubię klikać, ja chcę klikać i to jest spoko. To ja będę, ja będę archerem, idę pod archera. <laughs> Czemu wszędzie ja na archera idę? Nie, lu- lu- lubię archera. Ale nie, to akurat pasuje, pasuje. Dobra, to idziemy w to, postaram się to dostać. Nie wiem, jak to zdobyć, ale zaraz może ogarniemy. Ale teraz to zdecydowanie dużo szybciej idzie, patrzcie, po pierwsze levele te tutaj będą dużo silniejsze, dużo więcej dają. To się jeszcze tak zmultiplayeruje, że to będzie super. Don't forget to can click here. Tak, ja wiem, że to mogę klikać spokojnie, klikamy sobie tutaj, ale bardzo szybko wystarczam tego poziomu i postaram się jak najszybciej z- zarobić jakieś te czarne dziury tutaj, te punkciki. O, mam tu już jeden! Dobra, zbieramy tak najszybciej się da. Nie wiem, co to robi, jak to się zbiera. Klikanie nie, może to? To, to, to działa? Nie, to nie wiem, co to działa. E, Buy upgrades to get. A! Jak kupuję upgrade'y, to to działa, o kurde! Dobra, dobra, robimy to, robimy to w takim razie, będziemy mieć trójkę zaraz. No już będę miał teraz, tak, mamy, kupujemy! Archer! Klasa! Pum! All clicks also click the kiwi. Okej, super kozak to jest! O! sześćdziesiąt procent max security speed multiplier. Wow! Enables the archery target, click it to speed up. Ale ta gra jest kozak! Kurde, ale się podoba. Patrzcie, to strzela! Ja strzelam i on strzela. Jak to leci! Patrzcie na to! O kurde! Jak nawalam! Ja walę w to i tamto się robi! Ja pitole, co jest? A jesteśmy mistrzami teraz tą grę normalnie! <laughs> Ale kozak! Ej, ja nie muszę w to klikać w ogóle, bo to się samo klika. Ja mogę klikać sobie w to i nie dość, że tu mam bonus trzysta, tu mam bonus, bo to leci, jakbym sam klikał w to. Ja nie muszę w nic klikać, rozumiecie to? Nic nie muszę klikać. Muszę tylko upgrade'ować. Upgrade'ujemy, brr, du, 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 szybko, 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 upgrade'ujemy wszyściutko. Niech levele się wbijają. Ile ja muszę, żeby coś kupić w ogóle tutaj? sześć, pięć, cztery, cztery. Dobra, to muszę mieć minimum cztery. Max Equity Speed Multiplier, Max Equity Speed Multiplier. Dobra, y, zbieram cztery. Idzie do nas król pierwszy. I, ile ten król da hajsu? Czy on da więcej niż, niż tak pierwszy król dał, czy może da mało i każdy po prostu zazwyczaj będzie na starcie dawał mało. Ile dostajemy? Jeden, tak, czyli dobra, czyli każdy daje na początku mało i potem to się zwiększa, zwiększa, zwiększa. Spoko. Następny król.
<laughs> Dobra, ty, ty, ty król to wyjecha dużo, bo naprawdę szybko nam to idzie teraz po tym, po tym resecie. Bardzo szybko. Dobra, król, padaj. Nara, ile dasz? Ty dajesz dwa, dobra. Czy chyba razy, razy dwa co żeby lecieć? Coś takiego chyba, że teraz pierwszy dał jeden, potem drugi dał dwa, potem następny daje cztery, ty daje tak dalej. Ej, to jeżeli tak to działa, to się naprawdę konkretnie to później mnoży. Ale za chwilę będziemy mieć sześć, ja za, za sześć będę chciał coś kupić, dlatego zbierzmy sobie te sześć. To w sumie już będę miał, dobra, pyk. <laughs> Mam sześć. Ulepszamy sobie. Ja bym chciał Your Secret Kiwi Speed Multiplier also affects your click power. Idę w tym kierunku. Ja chcę to kupić. E, jak to, jak to się kupuje? E, Active. E, no tutaj jestem, tak? I jak to kupić o to? Czy ja muszę pójść jakoś naokoło? Ej, nie muszę, muszę naokoło jakoś iść. Ja muszę naokoło jakoś pójść dziwnie, nie rozumiem za bardzo. A to mogę kupić na dole na przykład. Enables the archery target, click it to speed up. Okej. No, nie wiem, kupię to na razie, powiedzmy, i zobaczymy, co to zrobi. Klikam w niego. E, a to! O kurde! Co jest? Ale powalone to jest! Patrzcie, co on robi! Ale on strzela jak kozak teraz totalnie, nie? On z miniguna nawala. <laughs> Jakoś ten level był bardzo do tyłu, który tutaj mamy i widzicie, jesteśmy już daleko w miarę w grze, bo to jest w ogóle jeden i siedem miliona, bo na chwilę sobie po prostu nie robiłem nic, po prostu nie robiłem nic na chwilę. I ten, mamy siedem punkciorów teraz, możemy sobie na coś, na coś to wydać. Max Archery Target Multiplier. Kupuję to oczywiście, kup-, a, myślałem, że to może ulepszyć, ale to się jednak ulepszyć nie można. A, tu może kupić wszystko, lol, za sz-, o sześćdziesiąt trzy. Mamy te cztery rzeczy już kupione, no trzy dokładnie, bo to było za darmo. Teraz będę zbierał po to, żeby iść wyżej, a dokładnie chyba będę musiał iść po prostu lewą stroną albo prawą stroną. Co jest lepsze? Security, a to jest, to jest jedno i to samo, dobra, to po prostu będziemy musieli jakąś drogą iść do góry sobie dojść. Przychodzi następny król, siema królu i nara królu, ale se pierdnąłeś tam, padając sobie. Mamy dziesięć punkciorów już, jest naprawdę bardzo dużo, za to już coś można kupić, ale nie, my zbieramy dużo punktów. I przyszedł nasz król, w którego ostatnio razy biliśmy i na nim sobie zestowaliśmy. Jesteśmy na tym poziomie już, więc easy, <laughs> lecimy dalej. Mamy osiem punkciorów i możemy sobie na coś wydać. Czy ja mogę to kupić? Tak, s-, mogę to kupić, tak, mogę to kupić. Ej, następna rzecz, czego będę kupować, to to! Te, te rzeczy tutaj, to w ogóle ma dziewięć punktów aż. pięć procent od security speed also affects your coins gained. Wow, to jest super. Nie, to jest O P. To drzewko jest O P i mi się ono bardzo, bardzo podoba. Lecimy z ulepszaniem tego. W ogóle patrzcie, ile mam już pieniędzy, ile zarabiam hajsu na tym wszystkim. sto sześćdziesiąt jeden tysięcy za takie jedno sprzedane kiwi, tak jakby taki jeden worek. Kozackie to jest. I atakuje nas następny król. Zobaczmy, ile on da nam punktów do tej czarnej dziury naszej. Czy to serio jest razy dwa? I wpada, wpada nam punkciki. Dostaliśmy sześć. Nawet sporo, ale to chyba nie działa jako razy dwa, tylko jakoś inaczej. Dobra, no mniejsza, i tak, i tak, i tak dużo. To możemy sobie ulepszyć na tier dwa teraz.
Nie żebym potrzebował tego jakoś, ale teraz daje nam to tysiaka za jeden upgrade. Wow, to bym sobie mógł też kupić i zbieram teraz na to, żeby tu ulepszyć też na tier jeden hajs, to będę jeszcze więcej hajsu zarabiał. Mamy wystarczająco, żeby kupić sobie ten oto upgrade. Ja go kupuję. Pum! Mam, zarabiam teraz prawie dziesięć razy tyle. Więc super. Yy, mogę też kupić tego upgrade'a i pum! Tier drugi tu też mamy. Wow, tu zaraz też będziemy mieć tier drugi. Tutaj już tier drugi mamy, a to jakieś super ważne chyba nie jest, ale zróbmy to tier drugi też, żeby mieć punkciki za upgrade'y, bo to jest chyba najtańsze obecnie. No to jest jedna z najtańszych rzeczy do kupna obecnie. Za cztery miliony. Mamy następnego króla. Rozwalmy go i zobaczymy, ile dostanie, da, da nam punktów. I raczej zrobię jeszcze na resecik teraz, żeby sobie kupić jakieś umiejętności nowe. Dostaliśmy aż siedem. Okej, czyli jeden więcej niż wcześniej chyba. Czyli, a, chyba za, za każdego króla dostaniemy po prostu jeden więcej. Dobra, mniejsza. Zrobimy sobie resecik. Click me. Yes! Robimy to. O tak. Czarna dziura pożera wszystko i mamy dwadzieścia osiem hajsu. Co ja bym chciał kupić? No właśnie chciałbym kupić plus pięć kiwi cursor levels after transcending. A, czyli na start mamy łatwiej. Tu jest takie coś, że na start mamy łatwiej. Multiply kiwis per click by, to jest fajne. Ki czterdzieści procent kiwis per click, to też jest spoko. I tu bym jakiegoś kałasznikowa mógł odblokować. To jest dość interesujące. Nie wiem, co to jest. Plus jeden exo kiwi levels after transcending. Nie jestem pewien, co to jest, ale wziąłbym to albo to. Chyba sprawdzę, co to jest, o to, tak testa sobie sobie zrobię i wezmę sobie to. To będzie na pewno mega O P i T F to nie dodaję, to jest <laughs> najgorsze drzewko chyba tutaj ze wszystkich. Nie zamierzam to dodawać. O, ja nie wierzę w to. Naprawdę kupiłem to. <laughs> Nie, zmarnowałem hajs, kurde. Dobra, nieważne. I wracamy do naszego poziomu, bo to będzie chwila. Pokażę wam, jak wygląda gra teraz w Kiwi Simulator. Pum! Dobra, te, teraz wygląda wolno. Dobra, na, najpierw odblokujmy wszystko i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Teraz wam pokażę Ultra Speeda w Kiwi Simulator. Patrzcie na to. Dopiero teraz zobaczcie prawdziwego speeda, tylko sobie ulepszę coś jeszcze. Pyk, tutaj. Klikanie to jeszcze może trochę. Byliśmy akurat na tiera następnego. I uwaga, start! Pum! To jest Ultra Speed! <laughs> No to jest clicker, nie? To jest clicker, który po prostu klika w odpowiednie miejsca, które powinien klikać. Przez co maksuje jak najbardziej wszystko, co się da, bo klikamy sobie w Archera, który zwiększa strzelanie Archera. Klikamy sobie jeszcze na środek i klikamy sobie też w sek, seki, Security, tak? I wszystko naraz się nabija na maksa. I tak właśnie leci. Plus jeszcze drzewko Archera jest po prostu mistrzowskie, ale dobra, bo ten typ po to za bardzo pozwala i rozwala mi, tyle ludzi mi rozwali teraz, że szok, nie? O, może mogę sobie to kupić, ulepszyć. I lecimy z koksem e, dalej. <laughs> Patrzcie, jaki to jest, jaki to jest speed!
Jaki to jest speed! Wow! Nie wiem, czy to kupowaliśmy, ale mamy teraz sześć punktów, możemy kupić sobie Your Security Speed Multiplier also affects your click power. I zobaczmy, jak to działa w takim razie. Uwaga, pyk i czy to działa? O kurde, co się dzieje? Jak my zarabiamy dwa miliony za jeden taki bak i patrz, jak to szybko leci w ogóle. A teraz ja sobie mogę nawet ulepszyć to, to sobie jeszcze mogę bardziej ulepszyć i jeszcze więcej, dwa razy więcej zarabiamy praktycznie. Co jest? trzy miliony za jedno takie coś mamy. A tego leci miliony po prostu. Patrzcie, to mamy już trzysta milionów będziemy za chwilę mieć. Zaraz, zaraz w ogóle, zaraz bijemy, ja... Zaraz zobaczcie, jakie pieniądze za chwilę będziemy zdobywać. Jeszcze tylko chwila, kilka ulepszeń i to się będzie tak dublowało. Patrzcie, patrzcie, no, no po prostu patrzcie na to. Bo mogę znowu kupić upgrade'a tutaj. I jeszcze więcej zarabiamy hajsu. Jeszcze szybciej. I mogę sobie jeszcze większego speeda zrobić teraz. To leci jak fabryka jakaś. Jakbyśmy robili po prostu jakieś batony normalnie na fabryce. To jest linia towarowa po prostu. Patrzcie, jak to zawala. Ja pitole. Co się dzieje? O, osiągnęliśmy bilion. Mamy bilion hajsu i mogę ulepszyć sobie to na jeszcze wyższy poziom. dwadzieścia cztery biliony na to trzeba. Wow. To jeszcze mogę sobie ulepszyć. No, lecimy już totalnym koksem. To tak dosłownie totalnym koksem lecimy. To samego polepszyć, bo to jest tanie teraz już. Ja pitole, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Się dzieje tak powalone rzeczy, że szok. To jest następny król. No i z tego, co zauważyłem, chyba on powinien dać po prostu osiem punktów teraz. Jego jeszcze nie biliśmy, to jest nowy. E, mamy dwadzieścia osiem, teraz zostaniemy... E, tak, osiem, dobra, czyli, czyli, czyli tak jest, że za każdy, każdy następny daje jeden więcej, czyli następny da dziewięć, następny da dziesięć, potem następny da jedenaście, nie, więc potem już mam w miarę spoko liczby, mogę sobie kupić to i kupić sobie to kilka razy jeszcze. Puh, oj, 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 ale to będzie dużo. Czy mogę coś kupić tutaj? Nie, bo to jest po sześć. E, ja bym raczej w te dwa tu lepsze, bo one wydają się O P bardzo. No one wydają się dużo lepsze, dlatego ja bym wolał na nie zbierać jak już. Ale dobra, to był nasz słodki Kiwi Simulator i nasz mały taki kumpel tutaj, który nie wiem, czy to jest kaczka, czy co to jest, nie mam pojęcia. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Kiwi Simulatora, jak zdobywam na przykład kałacha tego, albo tą nieskończoność, a wydaje mi się, że to wcale tak daleko nie jest, jak ja będę tak ostro szedł z tym, bo jak widzicie, dostajemy teraz naprawdę dużo punktów, w zasadzie to sfarmić, potem będziemy dostać jeszcze więcej, jeszcze więcej, a ja będę chciał polecić w to i dostawać tutaj królów jeszcze więcej, tylko kurde, ile to kosztuje? dziesięć koła! Powaliło kogoś chyba. No ale byśmy kupowali jeszcze więcej jakichś różnych ulepszeń, w to drzewko bar bardziej szli, dostawali coraz więcej hajsu. Ej, to kosztuje multiply coins per kiwi by, by no dwa razy, nie? Czyli dwukrotność tego, co teraz mamy, czyli... Ja pitole, jak dużo. Ale to kosztuje tysiąc pięćset aż. No ale byśmy mogli takich rzeczy dojść. Na pewno do tego kałacha chciałbym dojść. Kiwi per click na pewno, na, to jest spoko, bo no patrzcie, bo to jest tanie, nie? Ja bym na pewno, na pewno to poszedł i bym kupił tego kałacha, no i po piętnaście to już, te, już teraz bym kupił, mógł teraz zrobić i kupić go. To jeżeli byście chcieli po prostu zobaczyć kałacha w następnym odcinku, to napiszcie komentarz, zostawcie łapkę i możecie kliknąć tego czerwonego, soczystego suba, żeby nie przegapać powiadomienia o następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!
O!